Nie jestem towarzyszem ani obywatelem. Jestem po prostu kurwa człowiekiem i nie mam ochoty być częścią składową waszych pieprzonych systemów. Bo wasze prawa ograniczają mnie i często nie mogę robić tego, czego chcę, a przecież moje życie należy tylko do mnie i gówno wam do niego. Dlaczego więc ciągle chcecie mieć pieczę nad moim postępowaniem? Dlaczego ciągle wpieprzacie się w moje życie? Dlaczego nie odpierdolicie się? Bo wasze prawa ograniczają mnie. Często nie mogę robić tego, czego chcę, a przecież moje życie należy tylko do mnie i gówno wam do niego, do niego!